Witam serdecznie na kanale Centurion, bo nie w czasie. A wiecie, że długo myślałem po takiej przerwie, bo jesteśmy teraz naprawdę w lesie, już nie tam nad zalewem, że ludzie chodzą, przeszkadzają, że zwierzę mi ucieka, że muszę gonić, bo ten film z Zalewu Rejowskiego, no to tak pseudo dokończony był, bo Centa uciekła, ale się znalazła. I tak sobie pomyślałem, jak się ubrać, nie? Ubrałem się w to, co lubię. Założyłem akurat taki ciuch, jaki mam, ale chciałem koniecznie, mówię, nie to, że na cześć Rambo, mówię, założyć M65. I to nie to, że na cześć pana Bogusława Wołoszańskiego, ale gwoździem tej prezentacji, w tej sekundzie jest Hudson Bay. O! I w ten sposób pójdziemy sobie dalej. Teraz przyszła kolej na dzień dobry ze strony pani profesor.
Witam serdecznie.
Pani profesor jeszcze się nie otumaniła, bo chodzi w masce w lesie.
<laughs> Nie, to po prostu wypaczony nawyk.
Zaista. No co ty wyprawiasz?
No.
Co ty wyprawiasz? Słuchajcie, pies to po prostu szału dostaje. Patrzcie, co tu jest. Kubiki, nie? Zobacz, Basiu.
Tak, i to średnicami poukładane.
Sprawdźmy tylko, czy pan Centurion nie wypadł z, nie wiem, z formy, bo z obiegu to nie.
O, tu rozgrzewka mała, o proszę. Nożyk tańczy, wiem.
Nie, bo inaczej nie rzucę. Jest.
Jest.
No, każde podejście elegancko.
A lewa ręka.
O, i z lewej ręki też.
I raz, żeby się nie udało.
<laughs> To było nie udało zamierzone,
To zamierzone.
ale było.
Masz jeszcze jeden.
<laughs> Do poprawki. <laughs> Drugie zamierzone.
Tak to jakoś jest. Tu mi się podoba taki fajny grubas. O ten.
A?
No. To jest ta część, którą my nazywamy, jak to było? Pamiętasz jeszcze?
Nie, chyba mi się zapomniało. <laughs> Trzeba przypomnieć.
Chaszczung.
Nie, to jest taki przedwstęp do chaszczungu.
Nie, no.
Prawidłowy chaszczung za chwilę.
No tak, ale na tym samym filmie.
No tak, tak.
No. Ile brzozy korowej, to znaczy kory brzozowej.
Zobacz tu, jaka obfita średnica. O,
A nie, to jest drewno. To jest drewno. Jak nic. Patrzę, czy nie ma smoły. Ale z niektórych to by się dało ściągnąć chyba. Jakbyśmy potrzebowali.
tej papierowej powłoki.
Aż miło pomacać.
Od razu człowiekowi lżej. <laughs>
Jeju, niektórzy mają taką fazę, że tęsknią za taką obfitością lasów, jak tu są, i że się nie chodzi. No ale czasem tak jest, że się nie chodzi. Bo po prostu trzeba działać. I tyle.
Tak, im więcej błotka, tym lepiej. Centunia wie, co dobre.
Stój! Stój! Siad! Siad! No, naprzód! Szybciutko. I o to właśnie chodzi, nie?
Tak.
To jest właśnie centozaur, który rozumie, a ma tylko pół roczku. No szybciutko. Naprzód. Wiecie, że dzisiaj wyszedłem i ten film jest, to trochę wczoraj pani profesor mnie zmobilizowała.
A ja dodam, że ja dziś zostałam zmobilizowana.
Tak. Nie to, że pani profesor nie chciała się <clears throat> wywiązać z umowy, ale taki niechciej ogarnął pewnie.
Tak, byłam w takiej fazie niechcieja, ale jednak jestem tu i teraz i jest fajnie.
No my sobie idziemy, bo przecież nie komuś. Znaczy komuś też, no niby wam. No, więc tak. Co tu trzeba powiedzieć? Coś trzeba powiedzieć, kurczę.
Wyszedłeś z wprawy?
No właśnie.
To się narobiło.
To się narobiło. Niech się cieszą wszelacy wrogowie, <laughs> obłudnicy i ci, którzy żywią delikatną niechęć do mnie. <laughs> No. Nie, nic mnie tak nie bawi, jak film obejrzałem pewien. Komentarze były. <laughs> I zestaw normalnie, jakby zebrać do kupy wszystkich obłudników.
Zobacz, Centa rozpoznała ten znak. O!
O, bulbinko moja. Ten znak. Chodź tutaj, chodź. No. Sprawdź, co to jest. Co to jest, bulba? Naprzód. No. Las jest dobry. Las jest fajny. No ale czasami nie zawsze mamy siły czy możliwości czasowe, żeby przybyć. A to przecież wychodzi nam na zdrowie. Na pewno.
I czuć zapach wiosny w lesie bardzo intensywnie.
Dla mnie to nieważna jaka jest pora roku.
Ja wiosnę jakoś tak zawsze radośniej przeżywam. O! Centa próbuje narzucić trasę.
O, skoki pierwsza klasa, ale ładnie. No, Centa, masz wyskoczne możliwości.
To będzie tu włazić, nie?
No możemy się tu wbić.
No. Seka też jest podmokła. Ale dam radę.
Dam, dam. No proszę, toruj drogę. Ja jestem za lekka, żeby się przebijać przez takie chaszcze.
Nie zagubiłam się, nie zagubiłam się. Misterne pozyskiwanie tej warstwy papierowej. O.
Normalnie sprężyna, nie?
Ha, nie przystanie, tylko rundka za rundką.
Urobek pozyskany, proszę.
Chodźmy dalej zatem.
Idziemy dalej.
Tam jest takie grube drzewo.
Kierujemy się tam.
No.
No i fajnie. O, coraz fajniej. Miejscówka się szykuje super. Tutaj jaki wielki wykrot, a tutaj Centurion.
No i póki co wersję chaszczungową powinniśmy zakończyć.
Tak.
No i tak zrobimy.
Dobiliśmy do miejsca.